Dzisiejsze nagranie niemotoryzacyjne. Test robota, mini robota sprzątającego, który się mieści w jednej ręce. Oczywiście z Aliexpress. To jest ten robot. Tak to wygląda. Ja już sobie go złożyłem. A, nie, stój, zaraz. Tak to wygląda. Czyli tutaj nam zasysa ten cały brud, kurz i tak dalej. Tutaj od spodu mamy jedną i dwie zmioteczki, które się tutaj nam, no chodźcie, które nam pracują. Widzicie? A tu mamy napęd silniczka, który nam się kręci. Dobra. Złożenie dosłownie 15 sekund. Zakładam i będziemy go testować. Jedną ręką jak zwykle źle. Dobra. Mamy go złożonego. I w tym pomieszczeniu, korytarzu, bo on się tylko i wyłącznie odbija, więc ja już go załączam i zobaczymy, jak sobie poradzi. Gdzieś się. Tu mamy puściutkie, więc na koniec ja go zostawię tutaj, nie będę czekał, bo nie mam czasu, więc on sobie tu pochodzi, a potem zobaczymy, jak to wygląda. Także włączam go, a on już pracuje. I tak wygląda jego praca. Czyli gdzieś jedzie. Chyba nawet za szybko, bo jak widzę, niektóre te śmieci odrzuca. Na pewno zrobi mijaki, bo jak widzicie, on jedzie gdzie chce, jak chce. Niekoniecznie w to samo miejsce dwa razy. Albo obok niego. O, tu mam paprochy. I tych paprochów nam nie wziął.
Także no zobaczymy potem, jak to będzie wyglądało. Także zobaczmy, gdzie mamy jakieś paprochy większe. Tu coś jest, tu coś jest. Tu też coś mam. Tu jakieś śmieci. Więc ja go zostawiam, niech sobie popracuje. Ładowałem go, nie wiem, 10 minut, więc nie wiem, jak to długa ta praca będzie. No ale niech działa. Jednak sympatycznego robocika nie może z nas zostawić na dłużej, bo zawiesza się. Widzicie? Tu się zawiesił i koniec. Nie rusza się. Widzicie? Coś się musiało. Już się musiało coś z nim stegować, bo nie odbija. I nie wsiąknął tego farfocla. A tu co będzie? O. I koniec. Także szału nie ma. Jak widzicie, słabo to jego działanie, bo cały czas się zatrzymuje i już dalej nie chce się odbijać i jechać. Dobra, minęło jakieś 15 minut, może nawet nie, 12. Zobaczmy, co tutaj mamy. Trochę śmieci jakichś tutaj są. Na pewno coś zrobił. Na pewno coś zsiąknął. Na pewno coś tutaj. O, ostrość. Ostrość. O. Więc na pewno tyle wciągnął w ciągu tych 15 minut. Ale trzeba go cały czas popychać, więc bardziej traktować to jako zabawkę, aniżeli faktyczne narzędzie do sprzątania. Sprawdźmy tutaj.
Włosy pochytane. No tak to wygląda. Taka zabaweczka. Gdyby nie kosztowała 30 zł, to bym pewnie oddał. Ale że majątku nie kosztuje, także zostaje ze mną. Trzymajcie się. Cześć.